Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Gabriel282 i dzisiaj ze mną Dzuliaaa, która jest tam. Nie wiem, czy ją tak zobaczycie, poczekajcie. O, jest tu.
Tak.
Tu jest Dzuliaaa. Przywitaj się ładnie.
Cześć.
No i będziemy sobie dzisiaj grały w Blitz SG. Tu jest mój pierwszy filmik z Minecrafta. No i będę chyba nagrywała tylko z Minecrafta. Może będą jakieś wyjątki, ale nie sądzę. Może jeszcze będzie z Simsów, ale nie wiem. Za chwilę nam się zacznie ręka. No i będziemy grały, tak?
Tak. Tak.
No.
Oby nam jak najlepiej szło.
Wiesz co, jakieś tego parkoura przeszłam. Ja spróbuję. Ty też spróbuj.
Mi też się raz udało.
A mi dwa, trzy nawet. Już zaczęliśmy? Au.
Tak.
Ja też spadłam.
A ja spadłam.
Ja też. Nie no, ale genialny z parkoura.
Tylko czekaj, w którymś tam miejscu była ukryta skrzynka pod drzewem morskim.
Widzowie się to... Dobra, chodź. Chodźmy tam. Może, tu coś może będzie.
No.
Nie lubię szczerze tej mapy, ale co z tego. Czekaj, tutaj po drzewach. Znowu jak małpa.
Ja tu po lianach chodzę.
Gdzie ty jesteś? O tam. Ej, czekaj, bo my poszliśmy w centralnie inną stronę.
Ja już jestem tu.
Ja jeszcze widzę, ale ja nie wiem jak tam... Aha, tędy, dobra. To chodźmy tu. Au. Tam nic z tego nie będzie.
Ja już wlazłam. Prawie.
Au, ja się zacięłam.
Też się zasiłam.
O, jestem. Ha!
A ja nie.
No to chodź.
Super.
Czekam na ciebie. Idziesz? Ej, trzeba się postarać, bo nie mamy ani jednej skrzynki.
No. A to już jest źle.
No. Au. O, widzę, że wyszłaś. Dobrze. Chodźmy tu, tędy.
Widzę, że też masz łuk.
No. Lubię tą klasę.
No ja też właśnie lubię, bo można z daleka strzelać do innych.
No, co tutaj jest? Jest jakiś most na górze. Idziemy na ten most? Jakoś?
No, tylko ja nie wiem, jak się tutaj dostać.
Ale... No, a to dobra, to nie idziemy. Chodź. Chodź, idziemy stąd.
Nie ma co próbować.
Tu jest ciemno, ja tu nie idę. Gdzie ty jesteś?
Tu mogą być skrzynki.
Gdzie jesteś?
W tej dziurze.
Aha. Potem się jeszcze nie wydostaniemy i będzie na ciebie. Chodź na górę, tu, do mnie.
Już i...
Jestem głodna w ogóle. Czekaj.
Idziesz? Ej, halo. Julia ma problem z internetem. Poczekajcie. Zrobię na chwilę cięcie i za chwilę wrócę. Słuchajcie mnie, Julia ma problem z internetem, więc myślę, że chwilowo sobie razem nie pogramy. Jak zadzwoni, obiecuję wam, że sobie pogramy. Ona ma problem z internetem i się to za chwilę naprawi. Czy ja? Ale z tego, żeby było fair, ja za chwilę do was wracam. Nie będę grała na tej mapce, tylko poczekam na Julię. A więc tak, słuchajcie mnie. Julia nie może już grać. Siadł jej internet, więc myślę, że to będzie niestety koniec odcinka. Ale będą kolejne odcinki, gdzie na pewno nie będziecie się nudzić, będzie fajnie i w ogóle. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!